Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, dzisiaj jest mega smutny styczniowy dzień. Mega, mega smutny, a Oliwka to będzie totalnie załamana. Wiecie, jak w grudniu zbliża się czas świąt, znosimy te wszystkie piękne dekoracje, ubieramy choinkę, odliczamy do Wigilii, kupujemy prezenty, no to wtedy jest taki fajny humor, nastrój się tworzy i w ogóle ja zawsze odliczam do tego momentu właśnie, kiedy dom zapełni się świątecznymi ozdobami, jakimiś właśnie dekoracjami, kiedy będzie choinka, światełka i tak dalej, i tak dalej. Tylko że wiecie, co my dzisiaj musimy zrobić? Musimy to wszystko schować i zdjąć i mi jest tak mega przykro, bo ja wiem, że jak pozbędziemy się tych rzeczy, jak one znowu trafią do pudła i pójdą sobie na strych, to po pierwsze będzie mega smutno, nie będzie żadnego klimatu i będzie po prostu tak pusto. Dosłownie będzie wszystkiego brakowało. Ja już się przyzwyczaiłam, że na przykład na okapie stoi domek, za mną stoi choinka, tam na regale jest milion rzeczy, u Oliwki jest choinka, a dzisiaj niestety muszę poprosić dzieciaków, czyli Oliwkę i Stasia, żeby pomogli mi to wszystko zdjąć i pochować. I dla mnie to jest mega smutny styczniowy dzień, naprawdę mega smutny, ale zdecydowałam się, bo wiem, że ludzie trzymają trochę nawet dłużej te choinki. Dajcie znać, czy u was już są wszystkie dekoracje świąteczne pochowane i choinki, czy jeszcze to trzymacie, bo wiem, że nawet do któregoś tam lutego można trzymać, ale no chyba czas się pożegnać, bo im później, tym gorzej. Zostawcie nam jakąś łapkę na pocieszenie, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco i jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału. Będę mega tęsknić za domkiem, będę mega tęsknić za zdjęciami Oliwki, jak była malutka i miała spotkania z Mikołajem. Będę mega tęsknić za tą wyklejanką piękną Hello Kitty i już odliczam, żeby powiesić ją w przyszłym roku. Trzeba schować w końcu domek z piernika i ja nie wiem, co my mamy z nim zrobić, bo on jest chyba mega twardy. My go generalnie spróbujemy dzisiaj na odcinku ugryźć, ale nie wiem, czy to dobrze się skończy dla naszych zębów, bo zobaczcie. Będę tęskniła, o chlebek, słuchajcie, będę tęskniła za kubeczkami do herbaty i do kawy świątecznymi. Za samą choinką oczywiście też będę tęskniła, za dekoracjami od was, bo słuchajcie, to są rzeczy od was tutaj i tutaj jeszcze mam aniołka i bardzo za nie dziękujemy. I zawsze jak coś dostajemy od was w paczkach, to zawsze to jest na choineczce. Będę tęskniła też za tymi rzeczami, słuchajcie, no tutaj ta latarenka, choinka, tutaj te wszystkie rzeczy, no zobaczcie, tutaj jest większość rzeczy czerwonych, poduchy nasze świąteczne. I wyobraźcie sobie, że jak to wszystko pozdejmujemy, to nastanie taka pustka i cisza. I być może trzeba będzie jechać, nie wiem, kupić jakieś wiosenne, nie, to chyba za wcześnie, ale po prostu jakieś inne dekoracje, żeby jakoś wypełnić tą przestrzeń, ale jednak, wiecie co, co by nie było, to świąteczne dekoracje i ozdoby są najładniejsze, nie ma po prostu innych, no ale no cały rok nie można tego trzymać, no mogłabym w te wszystkie miejsca poupychać jakieś inne rzeczy, ale to już by tak nie pasowało i nie wyglądałoby tak dobrze. I co? Będzie dzisiaj smutek, bo zdejmujemy wszystko. A pomożesz chociaż?
Tak.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało bez tego wszystkiego, co? W pokoju Oliwki czekają już kartony, w które będziemy ładować. Słuchajcie, o, nawet są poduszki, tam już jakiś kwiatek widzę. Tutaj są pudełka od, słuchajcie, chyba, tak, bombek, bo ja nawet wszystkich bombek nie popowieszałam. Tutaj jest, co tutaj, świeczki jakieś. Od czego to jest w ogóle? Ej, to jest dość spore, a ja... Aha, od latarenki, okej, tu mamy bombki i pod spodem jeszcze jeden karton, więc niestety bierzemy się za tą pracę smutną. W tym roku mieliśmy pierwszą w historii choineczkę Hello Kitty i przyjaciele oczywiście, bo no w sumie nawet nie przyjaciele, bo był też Stitch, ale była też Kuromi.
Ej, mamo, podróba jedź.
Co tam, Stasiu? Jaka podróba?
Pa.
Powtórka, a nie podróba. Jak jest coś dwa razy takiego samego, to znaczy, że jest powtórka, a nie podróba. Więc oki, zaraz wołamy Oliwkę, która jest w łazience. Wróciła ze szkoły przed chwileczką, tak, Stasiulek?
No.
To musimy powyjmować. O, no ta świeca była. Tam w ogóle jakaś bateria jest, nie wiem dlaczego. To musimy wyjąć z powrotem.
I zapaszek ten fioletowy.
Zapach. Tak, od mamy dostałam taką świeczuszkę lawendową, nie pamiętam na co, ale jest lawendowa świeczka. Co tam jeszcze wyciągasz?
Co?
A, i tutaj jeszcze jest to od tej świeczki. No dobra, no to pierwszy karton mamy na latarenkę. No to idziemy, biedna latarenka idzie.
Ej!
Co tam? Co?
Mam kulomy.
Kuromi z moich urodzin to jest Kuromi. Została na pamiątkę. Ostatni raz, słuchajcie, zapalmy sobie. Zobaczcie, jak fajnie było.
Ej, mamo!
Klimatycznie. Stasiek, przyczołgałeś to sam?
Jaki ja ten silnik?
Brawo. Dobra, no to słuchajcie, no ja już nie będę tutaj przeżywać i gadać, po prostu trzeba to pochować.
Drugi karton idzie.
Stasiek mi tutaj pomaga i ja bardzo to doceniam. Ej, a co to jest? To jest, że tak było? Ehe. Ale nie mamy w jaki sposób zniknął ten drugi, wiecie, styropian, więc... Ej, ja ją bym włożyła, znaczy ja ją bym zapaloną włożyła. Trzeba ją zgasić. Dobra, może jakimś cudem baterie przetrwają. Nawet się nie cieszę, słuchajcie, że wraca fioletowy wazonik. I serio wam mówię, no nie cieszę się, bo chociaż uwielbiam, słuchajcie, ja chyba będę kichać i to jest prawda, to jest potwierdzenie, chociaż może nie, może nie, może się uda, żeby nie kichnąć, uda się. No bo zobaczcie tylko, fioletowy wazonik, tak, Staś tutaj pokazuje, że to wziął, ale fioletowy wazonik jest jakby gorszy niż to, chociaż to jest fiolet, ale to było takie fajne i stało na stole. Stasiek wziął się za rozbombkowywanie choinki, a zobaczcie, że ja tutaj już powsadzałam całkiem sporo rzeczy. Idziemy jeszcze po więcej do przedpokoju. Dziadek do orzechów. Zobaczcie.
Nie mówcie. Myślałam, że mu laskę złamałam jeszcze na koniec, ale nie. No i co, Oliwcia? Wiesz, że musisz się wziąć za swoją choinkę też. Wszystko pozdejmować, smutno będzie i pusto, nie? Co my tu będziemy? Jak my bez tego wszystkiego czerwonego, tak szaro będzie i ponuro. Idę zanieść Oliwce torbę i słuchaj, Oliś, tutaj powkładaj, bo tutaj widzę też jakieś okulary tam są, nie ozdoby. Zaraz do ciebie przyjdę, Stasiu. Wszystkie te swoje bałwanki, skrzaty i tak dalej, bo zobaczcie, tu jest ich pełno. Okejka? A potem coś wymyślimy nowego. Możesz sobie jakoś inaczej tutaj wykombinować na tej półce potem. Drugie pudełeczko daję Stasiowi. A to już jest spakowane.
A tutaj
Poczekaj, nie, to zostaw. Ja sobie zaraz wezmę, dobra? Idziemy donieść Oliwce pudełeczko po lampkach. O matko, biedne drzewko. Mikro, mikro. Ale wiesz, możemy sobie jakieś dekoracje fajne znowu na Wielkanoc albo na wiosnę zaplanować.
jedyne drzewuszko.
Biedne drzewuśko, proszę, tutaj na lampki masz, a zaraz ci przyniosę też jakiś pojemnik na bombki i te dekoracje. No i Oliwka te bałwanki wszystkie, tak? Zobaczcie, to Oliwka zdjęła wszystkie swoje dekoracje z choinki. Za rok będzie znowu, spokojnie. Stasiek tam robi, zobaczcie, jaki parkour zawodowiec.
Teraz to ja czekam na Wielkanoc.
Jakieś króliczki, możesz sobie gałązki, fajne takie od wierzby i na tym na przykład jajeczka.
Parkour!
I też będzie fajnie.
Okej, mam spokojnie.
No Stasiek, ja spokojnie to widzę, że będziesz dzisiaj chyba bez zębów.
Chodźcie, pokażę.
No.
A nie, czekajcie.
A po co? Co?
Czy... No bo ja mam pająka w szafce, ale tam jest to pudełko takie tajne.
Jakiego pająka w szafce ty masz?
No, hoduję.
Mieszka u ciebie pająk? Że co, przepraszam?
Chodź.
Ja w tym domu chyba zwariuję dosłownie.
Nie wiem.
Jak hodujesz pająka w szafce, Oliwia?
Jest.
Gdzie?
Tam.
Wiesz, że ogólnie pająk to na szczęście podobno. Gdzie ten pająk jest?
Gdzie?
Ja cię kręcę! No jest!
Ja nie widzę.
Wiesz, że nie można mieć zwierząt domowych bez pozwolenia rodziców? Pytałaś się, czy możesz go hodować?
No ale nikt mi nie... Możesz go wziąć i wypuścić?
A jakieś... A on teraz zmarznie, to teraz to go hoduj. Dzisiaj ostatni raz oficjalnie trzeba będzie zaśpiewać Choinko ma. Chociaż nie! Nie, stop, stop! Nie śpiewamy już tego, bo jest styczeń. I nie, że ostatni raz, tylko pierwszy raz to zaśpiewamy w grudniu.
Proszę.
No nie można tak!
Ostatni raz.
Nie ostatni raz, ostatni raz by...
Ale zdejmujemy choinkę.
Ale jeżeli teraz to zaśpiewamy, Oliwka, to będzie, że pierwszy raz już w tym roku to jest zaśpiewane, a pierwszy raz na vlogmasach musimy zaśpiewać.
Au! Choinka ma, choinka ma, tak śliczne masz gałązki.
Ej, zrobimy challenge, poczekaj, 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 bo mi coś wpadło, bo teraz w ogóle jest taki trend, że ja robię minę, a ty robisz dźwięk.
Choinka ma.
Widziałaś to? Dobra, to ja robię minę, Oliwka tutaj na nią patrzy i potem powtarza jakby po mnie z głosem. Wiecie, o co chodzi, poczekajcie.
Nie, no jeszcze nie, poczekaj. No już powinnaś powtórzyć. Nie, no bo na mnie patrz, kiedy zacznę i wtedy podstawiasz.
Okej.
No poczekaj. 3, 4. <laughs> Ciekawe, jak to wyszło.
Znalazłam te takie dwustronne z tego kalendarza Kuromi.
No, no.
No i teraz.
A, i sobie wszczepiałaś. I to jest wszystko na przyklejanki, tak? Że tasiemkowo i można przebierać. Stasiek, ja nie wiem, czy ty chcesz wejść na tą choinkę dzisiaj, czy co?
Jeszcze nie!
Ta, zobaczcie, jak podgląda, co się dzieje, co tu się dzieje, co oni robią.
Po prostu
No.
tak.
Mega fajnie sobie to zrobiłaś. Nie jest dobrze, bo ogólnie, Stasiek, wiesz co? Tu mamy prawie cały karton zapełniony. Tu jest naprawdę też full, bo tutaj sam ten Mikołaj zajmuje bardzo dużo miejsca i te koce. Trzeba jeszcze oliwki poduszki przynieść, chociaż to możesz tutaj, no. To będzie dobre miejsce na to, o. A teraz zobaczmy, jak zesmucił się pokój Oliwki. Dziwnie bez tych tutaj, bez tego wszystkiego. No a lampki? Oliwka, lampki jeszcze musisz ściągnąć. No i słuchajcie, pustka totalna, już prawie wszystko pochowane. Choinka już jest pusta. Został tylko łańcuch, jeden i drugi i lampki, których nie zdejmujemy, tylko po prostu w całości wynosimy ją zawsze na strych. Choinka Oliwki też leci w całości, jednak lampek nie zdejmowała i tutaj mamy jeden karton, mamy drugi karton. No i biedna, pusta choineczka. Współczuję temu, kto będzie musiał to zanieść na górę.
Mamo, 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 zagramy w table.
Co tam, co? Pokaż. Ej, ale dostałaś. Dawid przed chwilą przyjechał i Oliwka tutaj znowu ma jakąś niespodzianę, ale double Sanrio. No, na pewno zagramy rundeczkę.
No.
Na pewno zagramy. Ja mam taką małą propozycję, bo pamiętasz w ogóle, jakie tutaj rzeczy były w twoim pokoju, zanim przybyły święta?
Kapibara.
Dobrze pamiętasz, więc trzeba będzie zrobić wizytę na strychu. Tam był kocyk, były poduszki, były miśki i jakby tutaj, no zobaczcie, pustka total się zrobiła. No i co?
Ale fajnie, że na komodzie nie ma rzeczy.
Czyli w ogóle nie chcesz mieć nic na komodzie?
Znaczy,
Czy na przykład, bo ja tutaj widziałam takie dwie kapibarki, żeby sobie siedziały. Nic? Zero kompletne?
nic.
Nic a nic?
Nic, bo na przykład tu mogę sobie położyć albo coś.
Aha, czyli chcesz mieć takie rzeczy pod ręką po prostu. No ale kocyk i poduszki wracają, tak? Te brązowe, kapibarowe.
Mhm.
Podkładka tam pod komputer, pod klawiaturę znaczy też, tak? Okej. To kto idzie na strych?
Ty.
Dlaczego ja? Otworzysz to double? Bo ja chcę bardzo obrazki zobaczyć.
Tak.
No dobra, to poczekajcie. Unboxing double Sanrio. Proszę bardzo. Dawaj. No, dawaj, dawaj, bo jestem mega ciekawa. A jeszcze... O matko!
To jest takie...
Karteczka tutaj jest. Ej, jakie fajne! To chyba będzie to. Ej, słodziakowe na maksa. To będzie fajne. Dajcie znać, czy lubicie w to grać. Oliwka bardzo, bardzo chciała. No i tutaj dzisiaj...
Ja bardzo chciałam normalne, ale jest cinnamon roll nawet.
No, to jeszcze fajniejsze. Pokaż, czy wszystkie są takie same.
A co to jest?
No nie są na pewno, nie wiem. To jest jakiś ludzik.
Ej, no różne są, bo tu, o, ten kotek czarny, on jest słodziak. Mega fajny, no bo tutaj są chyba właśnie te wszystkie postacie, które możemy znaleźć. Uwaga, teraz będzie challenge, jak o matko.
Jaki ja jestem.
Stasiulek sam, Oliwka miała ci pomóc.
Tak tylko Oliwia mi dawała.
Oliwka ci dawała i ci nie pomogła? Co jest grane? Stasiek, robimy challenge i dobrze, że Oliwka jutro jedzie do ortodonty, bo być może komuś będzie trzeba przyklejać ząb. Próbujemy ugryźć ten domek, który jest, uwaga! Ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, Stasiek. Ja spróbuję dachu ugryźć trochę, ale to się nie da.
Uwaga. A ja spróbuję jednego ludzika.
Jednak się da.
Ja spróbuję ludzika.
Ludzika to nie gryź. Czemu? Daszek sobie ugryź. No jak piernik, ale mega, mega twardy.
Nie.
Nie, lepiej, no, lepiej nie kombinuj, bo potem będzie na mnie, że ja mam głupie pomysły.
Idę spróbować. Żelka.
Komin! Dawaj, Oliwka.
Komin?
Nie no, ale tak musisz ugryźć. Ja ugryzłam trochę dachówki, dawaj. Ale uwaga, bo jest mega twardy. Potem jest chrupiący taki, ale... Jak bubr, tak robiłaś. Był piękny, ale niestety musimy się z nim pożegnać, bo nic z tego dobrego nie będzie i jeszcze będzie tak, że będziemy dzisiaj szukali dentysty na, jak to się mówi? Na cito. To słuchajcie, plan na dalszą część dnia jest taki, że na pewno musimy wynieść to wszystko na strych i ze strychu przynieść z powrotem jakby ozdoby z kapibarami, które były zawsze na łóżku Oliwki, na tej szafce, na fotelu. Wiecie, żeby coś tam było, bo tak to tak samo to łóżko, zawsze był kocyk świąteczny, te poduszki świąteczne, teraz nie ma nic. My, którzy myślą, że wszystko świąteczne jest już pochowane. My, którzy co sekundę znajdujemy jeszcze jakąś rzecz. W łazience na pewno jest jeszcze dziadek do orzechów z mydłem, no.
Mam pytanie. Tu było to do wieszania, było w pudełku, wyjęłaś to?
Wyjęłam to jedno, to co wisi.
A dobra.
Wszystkie płyny rączki.
Czyli co, będziecie wykorzystywać mydełko z dziadka do orzechów, tak? Żeby go schować. Proszę bardzo, powodzenia.
Okej.
Rączki trzeba myć. Jedyna rzecz kapibarowa, która przetrwała, to plecak, który był w szafie, ale ten plecak skrywa chyba jeszcze inne rzeczy i tak myślałam. Jest woreczek kapibary, są osłonki na pasy. A czemu nie ma ich w aucie? Zdjęliście? Jak chyba oddawaliśmy auto na coś tam, tak? Na tą ceramikę czy jakoś tam. I tutaj jeszcze coś jest. O, ta kapibara rączkowa zapinana. A nie, no to i tak zostaje, więc po prostu trzeba wyruszyć tylko na strych i podmienić rzeczy, przynajmniej u Oliwki w pokoju, bo u nas jakby w salonie i tam w kuchni, to ja totalnie nie mam co. Ale może po prostu jak nie będzie tych takich dekoracji świątecznych, to będzie się wydawało, że jest więcej miejsca, wiecie o co chodzi? I że jest czyściej. Chociaż ja nie mówię, że te dekoracje wyglądały, jakby było brudno, bo wyglądały pięknie. Dawid jest kochany i pójdzie nam po wszystkie kapibarowe rzeczy. Od razu chyba za jednym zamachem, kiedy Dawid pójdzie na strych, to ja mu przez okno po prostu tutaj od Oliwki będę podawała te wszystkie kartony. A pytaliście, czemu na ostatnim odcinku miałam okulary? To są zerówki, słuchajcie, ja mam kilka takich par i czasem sobie po prostu zakładam. Tak o, po prostu, więc tak jakby, tak sobie czasem chodzę.
Jak mi się nudzi, albo jak mam jakieś dziwne pomysły. Więc spokojnie, nie noszę okularów korekcyjnych, tylko to są takie właśnie zerówki. Aż tak źle bez tego wszystkiego? Nie ma podusi, nie ma wszystkiego. Ej, fajnie w sumie tutaj miałaś tak mięciutko, ale jak kapibary wrócą, to też będzie git. Zobaczysz, no będzie. A zobacz, jesteś dzisiaj też taka kapibara, cała brązowiutka. Akurat będziesz mechi mechi z kapibarami. Git będzie. Zobaczysz, jak szybko zleci. Teraz tak, odliczamy do ferii, potem do Wielkanocy, potem do majówki, potem do wakacji, potem będzie Halloween i od razu już znosimy, mamy święta. Zobaczysz, to będzie tak, jak ja to teraz powiedziałam. Moment i już. Jaka torebka?
No luzem gdzieś tu torebka była.
Tam.
Brązowa za tobą jest.
A, okej, dobra. Dajemy. Proszę bardzo, Oliwka.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, my też dziękujemy. No i proszę bardzo, Oliwcia, teraz zadanie dla ciebie. Powyjmować wszystko z powrotem, dajcie znać, czy pamiętacie kapibary.
Ciekawe, czy jakiś Grzesiek będzie.
Jaki Grzesiek? No przestań, jakie pająki. O, ja się stęskniłam za tą podkładką tutaj. Nie będzie różowej, będzie kapibarowa. No i co my mamy? Mamy podusie, kwiatka, mamy kocyk, przestań, papierek.
Myślałam, że to jest Grzesiek, bo mi spadły na nogę.
No i mamy tą podusię.
Bo mi na nogę spadł.
A kapibary też tutaj wyjmujesz z półek na to?
Tam są.
Z tyłu? Ja wiem, że tam są, ale czy tam układasz chociaż?
Nie.
Ale zobaczcie, już chociaż jest cokolwiek.
Tu to kocyk.
Tak sobie układasz? Ej, przepraszam bardzo, czy ja oczy mnie nie mylą? Czy ty zrzuciłaś Pusheen?
Poczekaj. Ja chcę go tutaj posadzić na tym.
Nie! Oliwia, ty złamałaś serce Pusheen!
Żeby miał mięciutko.
I teraz jak z tyłu dojdą jeszcze kapibarki, jest ta podusia, to myślę, że będzie spoko. No i słuchajcie, ja się biorę za tą piękną paczkę z rysunkami. Oliwka mi tutaj nożyczki daje, tylko że ona... Ej, no i co, ja mam teraz popsuć te wasze piękne rysunki? Jak wy mi tutaj to wszystko tak taśmą ładnie zakleiliście? Nie no, postaram się nie. Czekajcie, tu jest to. Musimy się dostać do tej paczki. Oliwka w szoku, że tutaj rysunek też od taty się nawet pojawił. Zobaczcie, jakie tutaj są diamenty. Stasiu, pokoloruj. Stasiu nawet, a nawet dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, nie? Żeby Stasiu coś malował i tak dalej.
Serduszko. Ja tak rozmawiałam.
Jakie piękne! Zobaczcie, jakie piękne malowanki Stasiek dostał. Oliwka pokoloruj. Też ma tutaj te reniferki. Jeszcze w klimacie świątecznym. O, Daria pokoloruj! Dziękuję bardzo! Odłóż na bok, tylko żeby się nie pogniotły. I mamy list. Zobaczcie w ogóle, jak udekorowany. Cześć Daria i Oliwka. Mam na imię Zuzia i wysyłam do was drugą paczkę. Moją pierwszą paczkę otworzyłyście na odcinku Zrobiłam Oliwce pokój pod stołem. Pamiętam, tam miałaś laptopa, wszystko i w ogóle. Więc Zuzia, bardzo dziękujemy i również serdecznie Cię pozdrawiamy, wysyłamy serduszko oczywiście. Ja już się nauczyłam, nie robię takiego starego, o, tylko tak, ale powiem Wam szczerze, że wolę to. Zuzia, Czy ty mieszkasz gdzieś obok nas? Bo to wygląda, jakby było w manufakturze. Zobaczcie. Od tej pani cudownej mamy dzisiejszą paczuszkę. I jak w ogóle, jakie tu są paczuszki! Nasza cała rodzinka. O Jezu. Ej, a Dawid czemu ma takie uszy? Co to jest? Ja ogólnie jestem za i mi się to bardzo podoba, tylko tak z ciekawości pytam. Zobaczcie, jakie my tu mamy paczuszki pięknie spakowane.
Ja miałam takie coś.
Że, o matko, to jest Stasiek, dawaj tu szybko, bo to jest coś, co uwielbiasz. Zobacz.
Co to? Patrz.
Ej, to jest mini branców. Dziękujemy, bo ja teraz sobie to zbieram. Tu jest kolejna paczka. Ej, to jest dla ciebie.
Słodycze!
To jest podpisane. Nie wiem, dla kogo była tamta, to najwyżej się wymienimy. Kolejna paczka wypełniona słodyczkami. Tutaj ją kładę. Tutaj jest oliwka. Ej, ja już widzę. Zobaczcie to, zobaczcie to. Zuzia, ale ty nam tutaj prezenty.
Mam długopis ze świnią!
No, z naszym świnioryjkiem. Zobaczcie, ja dostałam maskę. Dostałam płatki pod oczy, które uwielbiam.
Ja dostałam taki bryloczek.
Słodycze znowu dostałem.
Jaką ja dostałam piękną choinkową czekoladę!
Dostałam takie coś.
Dziękujemy bardzo.
A to mnie?
A to jest dla ciebie. A co to jest jakiś Hot Wheelsów? Nawet samochodzik.
Dostałam taki błyszczyk.
Ja nie wiem, pokaż, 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 ja chcę zobaczyć. Jaki ładny. Karteczki. Zobaczcie, Zuzia nawet świeczuszkę nam wysłała, a...
Ja myślałam, że to jest jakaś kostka.
Nie, no właśnie teraz, jak mamy pustki w salonie, bo pozbyliśmy się ozdób świątecznych, to świeczuszka od Zuzi na pewno tam gdzieś.
Ej! Patrzcie jakie! A podłoże!
To zaraz pokażę, Stasiu, bo tutaj jeszcze jest paczka nawet dla Dawida. No dla Dawida.
Czekolada, pewnie ją zje.
Dawid, dostałeś czekoladę! Już taką superową choinkową jak ja.
A ty też dostałaś.
Ja wiem. I tu...
Ej!
Nawet Lady. Zuzia, jesteś po prostu niemożliwa.
Mogę je otworzyć dla świnki?
Bardzo dziękujemy. Tutaj ja to wysypywanki zostawiamy na ciepło, jak będzie ciepło, a Stasiu wam tutaj pokazuje, że dostał, uwaga, naklejki dinozaurowe, dostał płynnik do kąpieli z misiem i dostał autko.
Mamo! Mogę wysypać na siebie? Mogę wysypać.
Nie, teraz nie, bo wysypywanki zostawiamy na jakiś challenge dworowy. I tutaj jeszcze na końcu mamy stitchowe malowanki, mamy naklejki, jeszcze więcej naklejek.
Różowe.
O! Wiesz co, Zuzia? Tutaj powinnaś jeszcze siebie narysować, razem z nami, żebyśmy były takie trzy księżniczki.
Takie sticzki.
Czy ja ci to otworzę? Pokoloruj zimę z bałwankiem. Stasiek, będziesz miał pracę. Ej, Zuzia nawet pokolorowała już pierwszego bałwanka. Więc Zuzia i cała rodzinka Zuzi, bo jakby od wszystkich chyba ta paczka jest, jak takie piękne rysunki były. Bardzo dziękujemy za takie niespodzianki. Wcale nie musieliście tyle tego wkładać, naprawdę, ale jest nam przeogromnie miło. Pozdrawiamy wszystkich. Serduszka każdy umie zrobić? Serduszko, Stasiu? Jest? Udało się?
I pozdrawiamy ogólnie wszystkich, którzy oglądali ten odcinek. Bardzo dziękujemy za oglądanie. No i przypominam, żebyście dali znać, czy u Was jeszcze świąteczny klimat czuć, czy już wszystko pochowaliście. No i co, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Papatki!